Niepubliczne Przedszkole Kredka w Stanowicach od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prowadzi terapię integracji sensorycznej. Zajęcia skierowane są do dzieci z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Z naszymi podopiecznymi pracuje wykwalifikowana terapeutka, wykorzystując specjalistyczny sprzęt i różnorodne metody wsparcia integracji sensorycznej.
Dzień dobry, mam na imię Marzena. Pracuję w przedszkolu Kredka od kilku lat. Obecnie jestem pedagogiem specjalnym i terapeutą integracji sensorycznej. Zaburzenia integracji sensorycznej najczęściej diagnozuje się u dzieci w wieku przedszkolnym ze względu na to, że zauważalne są już jakieś problemy, które zauważają rodzice w domu bądź nauczyciele w przedszkolu.
Integracja sensoryczna to sposób porządkowania przez mózg informacji odbieranych przez zmysły. Proces ten pozwala nam adekwatnie reagować na bodźce i trafnie oceniać sytuacje, w których się znajdujemy. Dzisiejsze uwarunkowania środowiskowe, otoczenie mało przyjazne sensorycznie, jak również zwiększenie świadomości rodziców powoduje, że coraz więcej dzieci diagnozuje się pod kątem zaburzeń sensorycznych. Dzięki terapii można wesprzeć proces integracji sensorycznej poprzez odpowiednią stymulację i aktywizację zmysłów.
Terapia integracji sensorycznej w przedszkolu prowadzona jest na podstawie diagnozy. Często dzieci przychodzą do przedszkola już z gotową diagnozą. Jeżeli takowej nie posiadają, przeprowadzamy taką diagnozę w przedszkolu i dostosowujemy zajęcia odpowiednio do dziecka. Diagnoza integracji podzielona jest na kilka etapów. Pierwszy etap to spotkanie z rodzicami i rozmowa, na której dowiadujemy się, jak zachowuje się dziecko, co rodziców niepokoi, na jakie bodźce jest wrażliwe bądź mniej wrażliwe. Kolejny etap jest już na sali integracji. Dziecko jest obserwowane przez terapeutę w swobodnych aktywnościach.
Diagnostykę oraz terapię integracji sensorycznej dla klientów zewnętrznych prowadzimy w ramach Akademii Kredki poza godzinami pracy przedszkola. W celu omówienia możliwości oraz zakresu wsparcia zapraszamy do kontaktu telefonicznego z naszą placówką. Więcej o działalności Kredki dowiesz się z naszej strony internetowej. Zapraszamy również na Facebooka, gdzie co tydzień dzielimy się naszą specjalistyczną wiedzą oraz praktyką związaną z pracą z dziećmi i ich wielopoziomowym rozwojem.